Dzień dobry.
Dzień dobry.
Szanowni Państwo, obchodzimy dzisiaj sto pierwszą rocznicę powrotu Solca do Polski. Dokładnie dziewiętnastego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku do naszego miasta wkroczyły oddziały trzeciego Pułku Ułanów Wielkopolskich pod dowództwem podpułkownika Władysława Mosiewicza. Z tej okazji chciałbym dzisiaj powiedzieć Państwu kilka zdań na temat niezwykle interesującego eksponatu, który znajduje się w zbiorach naszego muzeum, mianowicie na temat obrazu, który w dwa tysiące dziewiątym roku został namalowany przez pana Zdzisława Walczaka, malarza batalistę z Tryszczyna. Tytuł obrazu Przejęcie Solca przez Wojsko Polskie dziewiętnastego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Wielokrotnie, kiedy e, odwiedzający nasze muzeum widzieli ten obraz, e, to komentowali: o, to Józef Piłsudski był także w Solcu Kujawskim? Otóż nie, proszę Państwa, e, postać widoczna w centralnej części obrazu to właśnie podpułkownik Władysław Mosiewicz, dowódca trzeciego Pułku Ułanów Wielkopolskich. Poza tym na obrazie możemy rozpoznać jeszcze dwie postacie. Jest ksiądz Jan Klein, proboszcz parafii pod wezwaniem świętego Stanisława Biskupa i Męczennika w latach tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden oraz pan Bolesław Maternicki, solecki aptekarz, członek Towarzystwa Gimnastycznego Sokół. Wydarzenie dzieje się na soleckim rynku. Jeżeli dobrze się przyjrzeć, to zobaczymy, że jednego budynku już dzisiaj na rynku nie ma. Mianowicie w tym miejscu znajdowała się apteka pod Orłem. Budynek ten w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku został spalony przez żołnierzy Armii Czerwonej. Inaczej też jak dzisiaj w Solcu na obrazie nie ma śniegu, ponieważ wtedy w tamtym czasie, w styczniu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku panowała odwilż. I też co jest ciekawe, że na zdjęciu możemy zobaczyć sporą grupę Polaków, którzy w oknach i na balkonach wywiesili biało-czerwone flagi, a musimy pamiętać, że w styczniu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku Polaków w Solcu było bardzo mało, było to około pięć procent ogólnej liczby mieszkańców. Pozostałą społeczność Solca stanowili Niemcy, była też skromna grupa Żydów. Dla nas ten obraz jest bardzo ważny, ponieważ jak do tej pory w naszych zbiorach nie ma ani jednego zdjęcia, które dokumentowałoby to ważne wydarzenie w historii naszego miasta. Także mam nadzieję, że jak tylko będziemy mogli otworzyć dla Państwa nasze sale wystawowe, Państwo nas odwiedzą i zwrócą uwagę na ten piękny obraz.
Ja jeszcze może powiem kilka słów y, związanych z powstaniem tego obrazu. Otóż y, scenę, którą na tym obrazie widzimy, y, została ona skomponowana na podstawie opisu, który znajdujemy w książce Bandurskiego-Kościńskiego, wydanej w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku z okazji sześćsetlecia nadania Solcowi praw miejskich. Także opis ten został sporządzony bardzo blisko czasowo wydarzeń, które przedstawia ten obraz, więc prawdopodobnie powstał na podstawie relacji naocznych świadków. Natomiast jeżeli chodzi o tło całej sceny, czyli solecki rynek, to tutaj posłużyła nam z pomocą jedna z pocztówek z tego okresu. Taka ciekawostka, gdy ten obraz powstawał, Właściwie o księdzu Kleinie niewiele wiedzieliśmy, natomiast mieliśmy jedną jego fotografię. Natomiast teraz, przygotowując wystawę czasową, która też, mam nadzieję, niebawem będzie udostępniona publiczności do zwiedzania, udało nam się dotrzeć do kwestionariusza osobowego wypełnionego przez księdza Kleina. I okazało się, że nawet jak na ówczesne czasy ksiądz Klein był osobą dosyć niską. Miał metr pięćdziesiąt dwa centymetry wzrostu, więc prawdopodobnie na tym obrazie powinien być, jego sylwetka powinna być bardziej filigranowa. No ale tego dziesięć lat temu nie wiedzieliśmy. Obrazu przemalowywać nie będziemy, będzie on już też jakimś też świadectwem tego, jak nasza wiedza na temat przeszłości Solca się zmienia. A korzystając z okazji, chciałem też przypomnieć o drugiej styczniowej rocznicy. dwudziestego trzeciego stycznia obchodzimy siedemdziesiątą szóstą rocznicę zakończenia niemieckiej okupacji naszego miasta. Okupacja ta trwała, jak kiedyś obliczyłem, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt pięć dni. Rozpoczęła się siódmego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i był to jeden z najtragiczniejszych, właściwie w dwudziestym wieku najtragiczniejszy okres w dziejach naszego miasta, który kosztował życie około dwustu, prawie dwustu mieszkańców, polskich mieszkańców Solca Kujawskiego. Kiedyś o tym wydarzeniu mówiło się, że to jest rocznica wyzwolenia Solca. Oczywiście to nie jest prawda. Można powiedzieć, że Armia Czerwona wyzwalała Polskę spod okupacji niemieckiej, ale nie przynosiła Polsce wolności. Celem Armii Czerwonej było pokonanie Niemiec, zdobycie Berlina i uzależnienie Polski. Ale nawet pamiętając o tym, y, trzeba y, uznać, że jest to jedna z ważniejszych wydarzeń w dziejach naszego miasta, w najnowszej historii naszego miasta. I dwudziestego trzeciego stycznia dla polskich mieszkańców Solca Kujawskiego był to dzień zmiany i to był dzień zmiany zdecydowanie na lepsze. Dziękuję.
Dziękuję.